Piękny poranek w zatoce, na jachcie, a nawet na dwóch jachtach. Trochę nam te jachty się kręciły w nocy, więc chyba kotwice się skręciły, bo były one takie dość luźne, nie były mocno napięte. No zobaczymy, musimy sprawdzić, jak to będzie. Ciekaw jestem, jak to rozwiążemy sam. No, to Grzegorz płynie po nas teraz na drugą rundę i nas też będzie wyprowadzał na spacer.
A Krzysztof, jogin, sportowiec, wybiera drogę wpław. Zostaliśmy zaproszeni na zwiedzanie jachtu Koko. Pięknie utrzymana, zadbana łódka. Trzy kajuty, w tym przestrzenna, wygodna kajuta dziobowa. Nasze marzenie. Psy też mają każdy swoją kajutę. Lepiej niż większość z nas na rejsach czarterowych. A łańcuchy rzeczywiście splątane. Zluzowaliśmy nasz łańcuch, a Grzegorz powoli podnosił swoją kotwicę. Po kilku próbach się uwolniliśmy.
No, więc na szczęście udało się kotwicę rozplątać. Mamy cumę. Jeśli podoba Ci się to, co robimy, możesz nam postawić kawę. Link znajdziesz w opisie. Dzięki.
Wracamy już w kierunku Sifnos, czyli w kierunku Aten. No i troszeczkę wiatru mamy w końcu. Tak więc udało się. No i kolejny etap podróży, płyniemy na Sifnos. Wiatr troszeczkę się rozwiał, ale nie za bardzo. Ale przechył jest, co można poznać po uchylonej kuchence. Trochę nam się nazbierało zielska do kotwicy. A dzisiaj jest slow sailing. Płyniemy na Sifnos jednym kursem, ale teraz zrobiliśmy hals. Się wiatr troszeczkę odkręcił. I tak sobie płyniemy. 3 węzły, 3,5, 4. No, więc no, jeśli się okaże, że nie zdążymy przed zmrokiem, to pewnie włączymy silnik, ale postaramy się nie. To może krótko dla tych, którzy pierwszy raz na jachcie. Coś o toalecie. Większość toalet to są takie toalety pompowane ręcznie. Zazwyczaj one mają taką rączkę, tak jak u nas, i przełącznik. Oczywiście ważna rzecz, do toalet na jachtach nie wpuszczamy nigdy papierów, żadnych takich rzeczy, tylko organiczne rzeczy i to takie małe, czyli wszystko, co z człowieka wychodzi. A to dlatego, że tam są takie bardzo wąskie rurki, jak coś grubszego tam wejdzie, no to po prostu się zapycha na amen. No i po wykonaniu swojej potrzeby, to co trzeba zrobić, też są różne szkoły, tak? My stosujemy tak, że przełącznik na czarne, czyli to jest wypompowywanie, wypompowujemy, potem przełącznik na białe, czyli nabieramy wody i spłukujemy.
No i ostatecznie znowu przełącznik na czarnej, to jest pozycja już docelowa. No ale wypompujemy tą wodę, która tutaj się nabrała, tak żeby po prostu nic tam nie chlupało. No i gotowe. Poleca się pompować tak troszeczkę więcej, tak żeby rzeczywiście wszystko już przeszło przez rury i opuściło muszle i dotarło do zbiornika na nieczystości, albo na szarą wodę. Na zbiornik na nieczystości na naszym jachcie znajduje się tutaj, zaraz za kibelkiem. On wygląda tak. Oczywiście tu teoretycznie można odkręcić i sprawdzić, ale nie będziemy tego robić, bo tam są nieczystości. No, a żeby opróżnić ten zbiornik, to tutaj pod umywalką u nas jest taki przełącznik, taka wajcha i w tej chwili jest poziom opróżniania, czyli to znaczy, że wylatuje prosto do morza, ale to jest ok, dlatego że jesteśmy na pełnym morzu. Przy podejściu do portu, przed podejściem do portu trzeba po prostu przekręcić w taki sposób i już. I wtedy woda zbiera się w zbiorniku. No i gdy wypłyniemy, według przepisów to jest chyba 7 mil od brzegu, wtedy rzeczywiście można to spuścić. No, nie spuszczajmy tego w porcie, bo no, potem woda jest nieprzyjemna w tym porcie.
Zacumowaliśmy elegancko, spokojnie i bez problemu. Czy na pewno? To się dopiero okaże. W porcie rządzi dziarska, energiczna szefowa. Poprosiliśmy ją o polecenie restauracji.
But which restaurant is recommendable?
But which one is good? I mean, the
Because one cook is better, another is not that good.
All of them are good. Listen, the first and the last. The first is Steki and the last is Kyklades. They serve traditional food. Okay, Greek local kitchen.
Kyklades.
Yes, Kyklades and Steki.
Okay.
Then it is Omega 3, which is a gourmet restaurant and serves only raw meat, raw fish.
Okay.
Ceviche, carpaccio, okay.
So that's not for us.
The next is Miso Miso. No, the next is Majolka, which is traditional too. Then Miso Miso, which is semi-traditional and gourmet. And then Yalos. Yalos is also very nice. And Notos.
Więc zapłaciliśmy za postój. Powiem szczerze, że pierwszy raz. Jest czwartek. Pierwszy raz za postój zapłaciliśmy. Jakoś tak 21,33.
Wtedy za wodę 6 i za prąd też 6 i jacht za i 6 z hakiem, plus VAT. No. A tutaj o tyle jest ciekawa sprawa, bo tutaj są murinki. I my nie wiedzieliśmy o tym, więc zacumowaliśmy na kotwicy, rzuciliśmy kotwicę. No i tam jest taki wielki, gruby łańcuch tuż przy kei. Więc no, albo na długiej kotwicy trzeba cumować, albo po prostu na mooringu, bo są. Więc no, my stoimy na kotwicy.
A tutaj ja patrzyłam, jest dość sporo kamieni na dnie, więc sugerowałabym jednak korzystanie z mooringów.
A. No.
Zobaczymy jutro, jak będziemy wypływać.
Zobaczymy jutro. <laughs>
Obraz z drona pokazał, że nasza kotwica zaczepiła się o łańcuch leżący na dnie. Widać też ślad, który zostawiła na piasku. Zrzuciliśmy ją wcześniej, ale najwyraźniej nie wbiła się w dno i zatrzymała się dopiero na łańcuchu. Ostatnia rzecz, jakiej chcielibyśmy. Na kolację wybraliśmy restaurację Tosteki. Znakomite jedzenie i wspaniałe otoczenie. Stoliki stoją na piasku. Gemista, pieczona papryka nadziewiana ryżem. Wyśmienita. Plaża i otaczające ją tawerny i sklepy, wczoraj gwarne, pełne życia, rano dają wytchnienie chcącym zażyć kąpieli introwertykom. Właśnie odpłynęliśmy od kei. Wiemy, że tutaj na środku jest łańcuch. Zrzuciliśmy go w odpowiedniej odległości, wydawałoby się. Podnosiłam bardzo delikatnie łańcuch, tak żeby tam tej kotwicy nie ruszyć. No i cały czas obserwowałam dno, jak podnosiłam łańcuch, wciągałam łańcuch. No i patrzę, a kotwica jest przy łańcuchu. Myślę sobie, oho, będzie kłopot. No podnoszę, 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 ale szczęśliwie kotwica jakoś się wysunęła. Może nie była zaczepiona, tylko była obok. I się z łatwością dała podnieść. Także uff, nie mieliśmy kłopotów. Ale chwila udręki w duchu była. Co to będzie za sekundę, za dwie, za trzy? Czy się podniesie, czy się nie podniesie.
Cześć.
Cześć, hej.
Hello.
<laughs> To my. Pływamy. Może nas zasubskrybujesz? To będziemy się widzieć częściej.
I to nam bardzo pomoże. Dzięki.
Dzięki. <laughs>